Cześć, witajcie na kanale Dolnośląskie Miody. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tematami dzisiejszego odcinka będą miodobranie. Opowiem Wam o podstawowych zasadach, jakie trzeba przestrzegać przy pierwszym miodobraniu. Dodatkowo omówimy sobie różnice w gospodarce stacjonarnej i wędrownej, albo bardziej troszeczkę wspomnę o gospodarce wędrownej oraz kilka słów o rozmnażaniu pszczół i na koniec będzie taka mała ciekawostka, a wrócimy w niej do ostatnio wspomnianych roi pszczół i podpowiem Wam, jak wykorzystać takie naturalne roje, bo w nich drzemie ukryta siła. Oczywiście, jeżeli odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale i jest tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam do subskrybowania kanału Dolnośląskie Miody. Byłoby mi bardzo, naprawdę bardzo miło, a uwierzcie mi, że warto, bo nie będzie Wam się na pewno tutaj nudziło. Filmy staramy się umieszczać systematycznie, także brać, korzystać i czerpać nową wiedzę lub poukładać sobie w głowie wiedzę w oparciu o nasze nagrania. Ok, nie przedłużam wstępu, oczywiście krótkie intro i zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Marcin Sajnóg, jestem technikiem pszczelarzem i prowadzę własne gospodarstwo pasieczne, no i vloga pod nazwą Dolnośląskie Miody. Znajdziecie nas na YouTube, Facebook, Instagram i Twitter. Przejdźmy do omówienia podstawowych zasad miodobrania. Miód odbieramy tylko dojrzały. Bardzo ważne, czyli należycie odparowany przez pszczoły. Wyjmowanie plastrów z miodem z ula musi być sprawne, aby najmniej naruszać przebieg pracy pszczół. Dlatego najlepiej pracować z pomocnikiem. Oczywiście z umiejętnym odymianiem pszczół, żeby w tym temacie też nie przesadzać. Plastry trzeba wstawiać do na przykład transportówki lub wykorzystać pusty korpus, koniecznie z daszkiem, a następnie dowozić je do pracowni. Jeżeli są suche plastry zapasowe, można wstawiać je w miejsce zebranych. Jeżeli takich nie ma, lepiej pozostawić miejsce puste niż kolejno przynosić plastry odwirowane z pracowni. Jeszcze na przykład z resztkami miodu, co bardzo denerwuje pszczoły i może prowadzić do rabunków między pszczołami. O rabunkach wspomniałem Wam ostatnio w odcinku, linka znajdziecie tutaj u góry. Plastry Odwirowane należy poddać na przykład pod wieczór i takim rodzinom jednocześnie naraz we wszystkie ule powkładać. Strząsanie i omiatanie pszczół z wycofanych plastrów wykonywać przed wylotkiem, na przykład na specjalną pochylnię albo nad gniazdem bezpośrednio do korpusu, z którego wyciągamy ramki. Z racji pracy w szybkim tempie standardowo robi się to do korpusu, ale jeśli ktoś robi to hobbystycznie, to preferuję wykonać ten zabieg na pochylnie na wylotku. Odsklepianie plastrów, wirowanie itd. Musi przebiegać w warunkach wysoce higienicznych w naszej pracowni, bo na tym etapie miód może być skażony drobnoustrojami szkodliwymi lub substancjami obcymi. Sprzęt, to znaczy na przykład noże, miodarka, stół do odsklepiania, opakowania na miód zbiorczy powinny być ze stali kwasoodpornej. Nie mogą one wchodzić w reakcję z miodem, bo psułyby jego smak i umniejszały jego wartość biologiczną. Aktualnie stosuje się także plastikowe dopuszczone do kontaktu z żywnością. Pracownia musi albo być powinna dobrze uszczelniona, aby pszczoły nie dostawały się do wewnątrz. Dużo lepiej odwirowywać świeży i jeszcze ciepły miód niż przechowywany w plastrach przez kilka dni, na przykład w magazynie. Świeży dokładniej wycieknie z plastrów i nie będzie nam plastrów w wirówce wyłamywał. Przejdźmy teraz do omówienia różnic w gospodarowaniu, a mowa tutaj o gospodarce wędrownej, jak i stacjonarnej. Najbardziej widoczne są różnice w sprzęcie. Ule do wędrówki muszą nadawać się do transportu, a przede wszystkim powinny dawać możliwość rozwijania dużej siły rodzin pszczelich. Wspomniałem Wam o tym w jednym z ostatnich odcinków, jaki ul preferuję do tego typu gospodarowania. Gospodarka wędrowna jest znamieniem gospodarki intensywnej, bo korzysta z większej liczby pożytków pszczelich. Ma wprawdzie wyższe koszty ogólne, ale uzyskuje proporcjonalnie wyższe zbiory miodu. Wyraźnie wzrasta w pasiekach wędrownych nakład pracy, na przykład w przełożeniu na jedną godzinę. Pasieki te wymagają utrzymywania stale silnych rodzin, bo robotnice w ciągłej pracy szybciej giną. Uzupełnianie musi przejść przez intensywne czerwienie matek, które też szybciej wyczerpują się i tracą wartość użytkową. Poleca się wymianę matek przynajmniej w 50% w każdym sezonie we własnej pasiece. Są i ujemne aspekty wędrowania. Pszczoły tych pasiek są bardziej narażone na skażenia chorobami czerwiu lub pszczół dorosłych, bo na przykład ciągle zmieniają sąsiedztwo, w sąsiedztwie mają inne pasieki i pszczoły dziko żyjące. Ponadto częściej są narażone na zatrucia. Pszczelarz wędrujący z pasieką musi zatem i na tę stronę zjawiska zwracać uwagę, czyli opryski i nanoszenie pól środkami chemicznymi. Teraz odpowiem Wam na pytanie, czy w naszej pasiece jest możliwość racjonalnego rozmnażania pszczół w sezonie.
Generalnie uznaje się, że rozmnażanie pszczół przy wykorzystaniu rójki naturalnej najczęściej odbija się ujemnie na produkcji miodu i dlatego zaleca się wyłącznie metody sztucznego powiększania liczby rojów. Najprostszym sposobem jest dzielenie rodziny na pół lotu. Potrzebna do tego będzie oczywiście zapasowa młoda matka. Podobnie wygląda metoda nalotu na matkę lub na przykład na czerw. Nieco inaczej trzeba postępować przy tak zwanych składańcach, czyli wykorzystując do tego pszczoły i czerw z plastrami z kilku rodzin. Sypańce natomiast robi się najczęściej po pożytku głównym i tylko z pszczół dorosłych. Wykorzystuje się do tego specjalne urządzenie nazywane tubą lub lejem, wykonane z blachy i do niego strząsa się pszczoły. Opakowanie na pszczoły jest wcześniej przygotowana tak zwana transportówka. Takie pszczoły w transportówce uzupełnia się 4 ramkami węzy oraz jedną ramką centralną odbudowaną, przynajmniej raz przeczerwioną i chowa na 2 dni do chłodnego i ciemnego pomieszczenia do integracji. Podaje się matkę w klateczce najlepiej unasienioną. Ta metoda jest aktualnie najczęściej stosowana na mojej pasiece. Cel: odbudowa wosku w trybie ekspresowym, czyli nowe 4 ramki w czasie izolacji pszczoły poddawane są także leczeniu. Jeszcze innym sposobem tworzenia nowych rodzin jest metoda odkładów, która wymaga trochę dłuższego czasu i częstego dodawania plastrów z innych rodzin, także często praktykowana u nas na pasiece. Istotny jest czas tworzenia nowych rodzin, bo to może poważnie naruszać zbiór miodu. Są tu różne subtelności zależnie od typu taśmy pożytkowej oraz ilości długości przerw w pożytkach. Mowa tutaj o ciągłości pożytków i tych przerwach, które występują, żeby wstrzelić się z danym terminem, żeby nazbyt nie osłabić tej rodziny, która nam produkuje miód. Na ogół przyjmuje się, że przy wczesnych pożytkach głównych nowe rodziny tworzyć należy po ich zakończeniu, natomiast przy pożytkach głównych, późnych trzeba nawet w celu przeciwdziałania rójce robić to przed jego wystąpieniem i nieraz na długo przedtem, czyli wykorzystać czas do głównego pożytku, jeżeli rodzina nam się bardzo mocno rozbudowuje. Ok. A teraz ciekawostka, jak wykorzystać roje we własnej pasiece. Aczkolwiek zaleca się unikania w pasiece rojów naturalnych, są sezony sprzyjające ich pojawianiu się i zachodzi pytanie, co z nimi robić. Zależy to głównie od terminu wyjścia roju. Jeżeli pojawia się rój wcześnie i pożytek w tej okolicy jest późny, to najlepiej osadzić go za przegrodą obok i rozwijać następnie jego siłę aż do chwili wystąpienia pożytku. Wtedy można oba roje łączyć, uzyskując duży potencjał roboczy, czyli potężną rodzinę.
Powiem Wam, że roje najszybciej odbudowują wosk w ulu, także śmiało można podłożyć co drugą ramkę z węzą. Ale rój może wyjść na kilka dni przed głównym pożytkiem, osłabiając naszą rodzinę. Wtedy najlepiej połączyć go pod wieczór z ulem z macierzakiem, czyli z tym, z którego wyszedł, dodając odpowiednią liczbę arkuszy węzy. Tak postępujemy przy raczej dobrych pożytkach. Można jeszcze rój pierwszy osadzić w oddzielnym ulu i potem zmienić go z macierzakiem. W ten sposób całą lotną pszczołę ten rój odbierze i przez to staje się najlepiej przygotowaną jednostką do zbioru nektaru. Można zastosować tu małe modyfikacje, ale podałem tu główne sposoby, które należy zalecać. A teraz w podsumowaniu to wszystko, co powiedziałem, tyczy się roju z własnej pasieki, gdzie mamy gwarancję rodziny zdrowej, bo przecież z założenia leczymy pszczoły. Inaczej sprawa się ma w przypadku pozyskiwania rujek, czyli zdobycznych, albo nie znamy pochodzenia, albo działamy w okolicy jako na przykład pogotowie rojowe. Jest to u nas praktykowane, ale rozwiązuję to w taki sposób, że mam przygotowaną w sezonie lokalizację na takie rodziny, które nie są ani łączone, ani wykorzystywane na zbiory. Z takimi rojami obchodzę się podobnie jak w przypadku osadzania w nowym ulu, czyli ramki z zapasem pokarmowym na start, ramki przeczerwione, na przemian z węzą dodatkowo od razu taka rodzina jest poddawana leczeniu. Rozwija się pod kontrolą do następnego sezonu. Taki rój podlega obserwacji matki, jak się rozwija czerw, jak pracuje matka i podejmowana jest decyzja o pozostawieniu lub wymianie matki. Z doświadczenia powiem Wam, że w około 75% matki są wymieniane ze względu na układanie pasieczysk u nas zgodnie z linią pszczół. Ok, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam oczywiście do śledzenia kanału Dolnośląskie Miody, jak i pozostawienia łapki w górę. Oglądajcie nasze filmy, a dowiecie się wielu ciekawych podpowiedzi odnośnie prowadzenia pasiek. Omawiane tematy są wypracowane i wypraktykowane na pasiece, także korzystajcie i nie popełniajcie błędów, bo szkoda czasu i nerwów. Cieszcie się z silnych i zdrowych rodzin pszczelich. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dasz miód! Cześć!